Sprawdź, zobacz Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną. Gotów do walki jak Lobo i tak jak Koprobo oczyszczam miasto ze z pustą głową. A więc zobacz, jak na wolno Eldo jedzie, cały świat pada tutaj na kolana. Zobacz, Eldo cały czas się stara, no bo obrońcy tytułu zniszczą każdego, kto fika z pustą głową.
W dzisiejszym icebergu porozmawiamy sobie o polskim rapie. Postaram się wam przedstawić jak najdokładniej zaginione Lost Media oraz informacje, które udało mi się znaleźć na ich temat. Postanowiłem podzielić ten iceberg na trzy warstwy. Jestem świadomy, iż wielu informacji nie udało mi się znaleźć. Podzielę się z wami tym, co mam. Miło by było, gdybyście ocenili film. Zapraszam was do oglądania.
Sprawdź, zobacz Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną. Gotów do walki jak Lobo i tak jak Koprobo oczyszczam miasto ze z pustą głową. A więc zobacz, jak na wolno Eldo jedzie, cały świat pada tutaj na kolana. Zobacz, Eldo cały czas się stara, no bo obrońcy tytułu zniszczą każdego, kto fika z pustą głową. Zniszczę wszystkich, zobacz, Eldo miasto wyczyści z tych, którzy są nie nicest, ale worst. Leżą na podłodze, zobacz, Eldoka zniszczy, przejdzie po nich jak tak jak walec. Zniszczę, zostawię cię sępą, Eldo prezydento. Zobacz, tak jak na Kubie Fidel Castro nigdy nie skończę, bo cały czas mikrofon włączę, nikt mi go nie odetnie. Zobacz Eldoka, więc zobacz teraz, sprawdź tu w programie Skład, Erdo i Red. Zobacz więc na wolnych majkach nigdy to nie kończy.
Eldo, właściwie Leszek Kazimierczuk, urodzony dwudziestego siódmego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Warszawie, znany również jako Eldoka, wystąpił ponad dekadę temu na kanale M T V, prezentując nam swoje umiejętności freestyle'owe i swoją nawijką, której nawet... <laughs> Cóż mogę więcej powiedzieć? No po prostu klasyka, myślę, że każdy zna, ale przez wielu zapomniane.
Nie ma ciszy w bloku, nie ma ciszy w bloku, ciągle jakieś głosy wokół. Mąż bije żonę, żona bije dzieci, sąsiad się odlewa.
Nie ma ciszy w bloku, numer autorstwa Dautera, uważany za pierwszy kawałek rapowy w Polsce. Jest on dostępny w serwisie YouTube i łatwy do odnalezienia. Powstał on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku.
Skład mamy gangsta ship, hip-hopowy, bardzo narodowy, nie? Kochana Aniu, madafaka, madafaka, nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł cię przejechać. Jestem Prochu z Kamiennej Góry, pamiętasz mnie? Pamiętasz mnie, stary, spotkałem cię u góry na ławce. Paliłem zioło <clears throat> i było mi
W dwa tysiące trzecim roku w programie Idol zadebiutował młody artysta, a to jego archiwalne nagranie z jego występu. Swojego czasu stał się popularnym memem, niestety przez większość już dawno zapomnianym. Dlatego postanowiłem umieścić go w pierwszej warstwie.
Ale to nie byłem ja, to było przecież dziwne.
sto klipów, które wstrząsnęły Vivą. Popularny ranking, który odbił się szerokim echem w dwa tysiące jedenastym roku. Nigdzie nie można znaleźć oficjalnej listy piosenek, które się w nim znajdowały. Mi natomiast udało odnaleźć się prawdopodobny ranking, który widzicie w tle. Więcej informacji na ten temat niestety znaleźć mi się nie udało. Ojo, Kizo, Szczyl, Jan Rapowanie, Żabson i wielu innych wystąpili u Kuby Wojewódzkiego na kanale. Jest to bardziej ciekawostką, dlatego znajduje się w pierwszej warstwie. Nic więcej tutaj dodać niestety nie mogę, a więc przejdźmy dalej do następnego tematu, który myślę, że będzie najciekawszym z pierwszej warstwy.
Chaos, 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 chaos. Na to nie zwracam. Od początku świata, od początku swego życia, chaos bycia. Większość wiedzy bez pokrycia, smak ryzyka. Wiele osób ma odbicia. W dzisiejszych czasach liczy się kasa, nie odkrycia. Chaos, chaos w ludziach.
To nieemitowany jeszcze w żadnej telewizji w Polsce pierwszy wideoklip grupy Warszawski Deszcz. Te rymy usłyszycie na drugiej płycie. Pierwszą pod tytułem Nastukawszy kupiło w Polsce trzydzieści pięć tysięcy ludzi, którzy dobrze już wiedzą, że hip-hop to obecna muzyczna awangarda. Nastukawszy nie kupi się już dzisiaj w żadnym sklepie muzycznym, a wytwórnia R R X myśli o wznowieniu. Na pytanie, jak wytłumaczyć ten fenomen, odpowiedź jest prosta. Warszawski Deszcz osiągnął takie wtajemniczenie w rymowaniu i miksowaniu, że polski hip-hop zaczął kręcić.
Fragmenty klipu do numeru Chaos możemy obejrzeć jedynie w programie Muzyka łączy pokolenia z dwa tysiące pierwszego roku. Jest to zaginiony klip, który miał powstać, niestety po emisji programu temat tego klipu ucichł i nie otrzymaliśmy żadnych informacji odnośnie jego powstania aż do dziś. Nad tym tematem nie ma co się za bardzo rozwodzić. Film z dwa tysiące trzeciego, mimo iż w niewielkiej ilości klipów możliwe są do odnalezienia w serwisie YouTube. Bez większego zaangażowania niestety przedstawione na kanale W B W walki są tylko częścią tej bitwy.
Tak pojechać.
Ale myślę, że jeżeli ktoś będzie miał zaparcie determinację, aby odnaleźć resztę, to na pewno jest to możliwe.
Przyjechałeś tutaj, więc masz pecha, Bo jesteś więc przegrywasz. Procent zaraz tobie głowę urywa, bywa. Człowieku, pamiętaj, że jeszcze nie jesteś w tym wieku na tyle doświadczony, by palić
Ponad dekadę temu Tede oraz O S T R N pracowali nad wspólną płytą pod nazwą Teos, która ostatecznie nigdy nie ujrzała światła dziennego. Czy kiedyś wyjdzie, niestety nie wiadomo. Jest kilka numerów z tej płyty, ja natomiast nie zagłębiałem się bardziej w ten temat, ponieważ myślę, że są ciekawsze tematy w tym icebergu i nie rozwodziłem się za bardzo nad tym.
Wyłączyliśmy już kamerę, ale wywiązała się krótka gadka, z której wyszło, że Rychu przebija się na lufa pytanie.
Tak.
Także czekamy na pytania.
Trenowałem kurwa pięć lat.
Podczas kręcenia jednego z klipów do nowego albumu Rycha wpadliśmy na pomysł nagrania wywiadu w konwencji Lufa Pytanie, informuje autor kanału Pakwall T V. Niestety wywiad ten nigdy nie pojawił się na kanale, a jedynie zapowiedź, która ukazała się w dwa tysiące siedemnastym roku. Czy kiedyś wywiad wyjdzie, czy ujrzy światło dzienne? Niestety na ten temat informacji również żadnych nie ma.
Musiałem się ruszyć z wyra, żeby zgrać to. A wierz mi, jest to sztuka, ty znów nie odpalił laptop.
Nagranie z pierwszej edycji Hot sixteen Challenge Bonsona zniknęło z sieci. Nie udało mi się do niego dokopać, jedyne co, to wiem, że gdzieś krąży w internecie e, niby audio. Czy jest to prawdą, czy nie, niestety, niestety nie mogę wam powiedzieć. Co na tym nagraniu się znajdowało, niestety nie wiem. Jeżeli ktoś ma jakieś informacje na ten temat, to chętnie poczytam w komentarzach. Jak już wcześniej mówiłem, nic więcej na ten temat obecnie nie wiadomo. R R X, polska wytwórnia płytowa specjalizująca się w nagraniach hip-hopowych, powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Poznaniu. Założycielem jest Krzysztof Kozak, znany jako K N T oraz to w tej wytwórni nagrano właściwie taśmy prawdy, o których tak mało wiadomo. Podobno gdzieś w sieci możliwe jest odsłuchanie oryginalne. Z taśm prawdy niestety mi nie udało się do tego dokopać. Podobno sam T D jedynie wie, co się na nich znajduje.
Wiesz, lubię to uwypuklać. Czasami y, na przykład Urb każe mi, wiesz, ukrywać to, żeby tak nachalnie nie narzucać się z tą techniką, żeby tak przychodziła zwykle. No różnie to bywa, ale no determinuje to flow.
Tak, tak trochę mi głupio zadałeś, wiesz, pytania jako M C, właściwie o, o to musi wybaczyć, ale dobra, ko-, ko-, kolejne takie pytanie, może tutaj to troszeczkę mniej przyjemne, ale słuchaj, czy nie uważasz na przykład, że mm, przesyt podwójnych rymów, który jest na tej płycie, troszeczkę ogranicza to flow, że właściwie każdy, każdy, każdy kawałek, który jest ich dziewięć, to jest dobrze, że jest ich dziewięć, dlatego, bo płyta się nie nudzi, całe szczęście, jest naprawdę bardzo, e, że tak można powiedzieć tutaj, e, jest w stanie zaciekawić, tylko
Dinal wystąpił w Yo M T V Raps. Jest pierwsza część na YouTubie, niestety drugiej części nie jestem w stanie znaleźć, ponieważ została zdjęta z serwisu. Pomimo wszelkich stania, starań nie, nie wiem, jak dokopać do drugiej części, jest to jako ciekawostka i Lost Media, widziałem to w internecie, dlatego postanowiłem to umieścić w drugiej warstwie. I co, na ten temat to by było na razie tyle.
O kurde, to nie sen, to ja was zrobiliście to!
Spokojnie, Tede, spokojnie.
Ale miałem piękny sen, rozumiesz, piękny sen.
Spokojnie.
Trzy dziewczyny w bikini wyszywają moje B M W białą skórę, rozumiesz? A ty...
W pierwszych sezonach Operacji Tuning mogliśmy się natknąć na występy Tedego. Niestety niewiele odcinków zostało zachowanych i ciężko jest znaleźć pierwszy sezon tego programu. Kiedyś były dostępne w serwisie Player, jednak zostały one z niego usunięte. Czy krążą gdzieś w internecie? Na pewno, niestety mi się do nich dokopać nie udało, a to są przebitki, które udało mi się znaleźć na YouTubie. Numer, do którego podobno powstał klip, niestety nikomu nie udało się go odnaleźć. Uważany jest jako Lost Media. Nie wiadomo, czy powstał, nie wiadomo, czy gdzieś krąży w internecie, nie wiadomo, czy w ogóle się ukazał.
Właśnie tak, właśnie tak.
Co tydzień w liście przebojów Rap Fura P Z prezentuje najnowsze notowania dziesiątki najbardziej popularnych teledysków hip-hopowych. O tym poinformował nas kanał Viva. Zostało jedynie zdjęcie, nigdzie nie można znaleźć fragmentów programu Rap Fura z udziałem P Z.
Dziękuję za oglądanie, był to mój pierwszy iceberg, tak w sumie jak i pierwszy film na YouTubie. Mam nadzieję, że nie będziecie oceniać tego bardzo krytycznie. Jest to bardziej filmik ciekawostkowy, ponieważ ciężko było mi się dokopać do wielu różnych rzeczy związanych z polskim hip-hopem. Myślę, że wyszło w miarę dobrze, a więc zachęcam do subskrypcji, łapkowania, oceniania filmu, czy to łapką w górę, czy w dół, w zależności od was, jak tylko sobie chcecie. I mam nadzieję, że do następnego. Trzymajcie się i na razie.
Sprawdź, zobacz Eldoka na wolno, masz tutaj przed sobą moją myśl uwolnioną. Gotów do walki jak Lobo i tak jak Kop Robo oczyszczam miasto ze, z pustą głową. A więc zobacz, jak na wolno Eldo jedzie, cały świat pada.